Witajcie kochani, oto ja, was Grześ Super Zbieracz Lublin, w najbardziej niesamowitym show Lubelaka, Grzegorz i was Super Zbieracz Lublin YouTube Show. Najbardziej niesamowity program YouTube'a, uważam za rozpoczęty. Kochani, idę właśnie po choinkę, idę po choinkę, ale nie mogę się oprzeć, nie mogę się oprzeć tej inspekcji Ogrodu Saskiego. Muszę zobaczyć, co tu się zmieniło. Tak dawno mnie tu nie było. Wy, moi drodzy, wyjechaliście. Ja, Grześ Super Zbieracz, tu zostałem. I dlatego teraz mam chwilę czasu, żeby zrobić tu inspekcję. Ta inspekcja jest potrzebna. Jest potrzebna z mojej strony, żeby docenić tą ciężką pracę. Tyle miesięcy, tyle długich miesięcy tutaj trwały prace. Tyle czasu nie mogłem wejść tutaj, żeby przejść się, pozbierać buteleczki, puszeczki. Yy, rok temu w lecie, yy, w sierpniu na przykład. Bardzo chętnie bym się tutaj przeszedł z latarką nocą. Przejechałbym się tutaj rowerem. Yy, zebrałbym te kryształy mocy, zebrałbym te blachy mocy. Nie mogłem, było zamknięte. Ja rozumiem, remont był, roboty trwały. Ja wszystko rozumiem. Teraz, jak jest otwarte, przybyłem. Przybyłem i dziś tu, w Ogrodzie Saskim, jest power. Moi drodzy, popatrzcie, popatrzcie tylko. Ładne nasadzenia, ładne nasadzenia, nowe krzaczki, nowe ławeczki, zaraz tam dotrzemy. Popatrzcie, kochani, jest nawet kamera. Mam nadzieję, że panowie mnie obserwują. Pozdrawiam serdecznie panów zza monitorów. Mam nadzieję, że pilnujecie tutaj porządku, ładu i park jest bezpieczny. Ja muszę przyznać, przybyłem tu i bardzo dobrze się czuję. Ogród Saski, tu jest moc! Kochani, a więc tak, Ogród Saski, Super Zbieracz Lublin przybył i jest gotowy do akcji. A więc tak, moi drodzy, Super Zbieracz YouTube Show jest wydanie świąteczne i uważam, że jest fantastycznie. Moi drodzy, popatrzcie, jakie ładne ławeczki. Yy, mam nadzieję, że tutaj latem będą imprezy, będą różne yy, działy się koncerty, będzie dużo tutaj was. Ja również będę latem przybywać, będę tutaj oglądać, co się dzieje, będę zbierać, co najważniejsze, będę zbierać kryształy mocy, będę zbierać blachy mocy. Będę tutaj z wami, jak będą koncerty letnie. Będę tutaj z wami, jak będą odbywały się eventy Juwenali dwa tysiące czternaście. Ja, Grześ, Super Zbieracz Lublin, jestem już gotowy. Moi drodzy, popatrzcie, ławeczka. Yy, całkiem ładna ławeczka. Yy, spojrzymy, czy jest jakiś kryształ mocy. Śmietniczek pusty, w porządku. Yy, siądę.